Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj filmik o cukinii. Uprawa cukinii amatorskiej w pojemnikach. Cukinia tapir i cukinia żółta jest przedmiotem, że tak powiem, tutaj filmiku. Oczywiście są jeszcze inne odmiany, ale to są takie najbardziej sprawdzone przeze mnie, które nadają się do pojemników z naciskiem na cukinię żółtą, gdyż jest ona mniej karłowata, troszeczkę mam zwarty, mniejszy pokrój i nadaje się już przy doniczkach. No teoretycznie 10 litrów to takie minimum, minimum, aczkolwiek 30, 20 to jest taka bardzo optymalna, no 15 jeszcze może być optymalne rozwiązanie dla, że tak powiem, amatorskiej uprawy gdzieś na tarasie czy na balkonie. Wiadomo, im większa doniczka, tym lepiej, ale przy uprawie na przykład tapir, czy to jest tutaj ta cukinia, którą tutaj się znajdujemy przede mną, potrzebuję jeszcze większego, gdyż ona jest duża. O, tu widzimy, proszę bardzo, jak pięknie się, o kurczę, aż tak urosła, że słuchajcie, aż się tutaj wsparła aż do ziemi. I co jest bardzo ważne, o, tu mam jakiś taki chory, chory owoc, który trzeba urwać. Regularne obrywanie cukinii. Ja wiem, że jak hodujemy na giganty, możemy sobie na przykład taką pierwszą czy drugą zrobić taką mega, ale jak chcemy mieć duże zbiory, to te cukinie średnio małe są najsmaczniejsze, najsłodsze. Im większa cukinia, tym twardsze gniazda nasienne i troszeczkę większej goryczki w smaku. Oczywiście to jest kwestia gustu. Tak do konsumpcji małe są najfajniejsze do pochrupania, te większe już na przetwory, do sałatek, na leczo, na peperonaty. Także regularne obrywanie. Cukinia, podobnie jak ogórek czy dynia, to są bardzo, że tak powiem, jadowite warzywa, czyli po prostu no tu już tak no musimy regularnie podlewać. Nawet pomidor gdzieś tam na początku, jak dopóki nie zawiązuje jeszcze owoców, tylko gdzieś na poziomie kwiatków, to jeszcze jakąś suszę wytrzyma, natomiast cukinia nieraz rano i wieczorem trzeba podlewać, chyba że tu ma taką zwartą pokrój, no to gdzieś to słońce chroni, że tutaj ta ziemia jest wilgotna. Tu widzimy, jest taka, że o, jest średnia, ja ją muszę podlać. Oczywiście obrywamy wszystkie chore liście wysuszone. Tak jak mówię, tu mam jakieś takie, kurcze, nie wiem jak to nazwać, no ale to są chore owoce, z nich nie będzie już nic, więc ja to będę musiał usunąć. Tutaj coś podgryzło. Po prostu normalnie ja to, moi drodzy, ukręcam. Można wziąć nożyk. No raczej może zwierzakom jakimś możecie dać, ale tutaj raczej to jest chory owoc do wyrzucenia. Tu jeszcze jedno takie, chociaż to bym zostawił. Bardzo mocno się trzyma, nie widzę jakichś zmian chorobowych. Oczywiście wyrywamy chwasty. Podlewam, tak jak mówię, w okresie takim, jak jest lampa i słońce, to nawet 2 razy dziennie, co tydzień.
Zasilam biohumusem, oczywiście gleba wcześniej. Jakieś specjalne zabiegi na dno nie robiłem. Nie dawałem tak pomidory, jakieś tam liście, jakieś tam skorupki jajek, jakieś pokrzywy. Nie, to jest taka po prostu bardzo łatwa w uprawie. Urośnie na każdej glebie. No byle nie na jakimś kartoflisku 5., 6. klasy. Nie? Także tutaj, jeżeli chodzi o doniczkę, no to musimy zapewnić warunki odżywcze, bo jest mały system korzeniowy. Jak urośnie w glebie czy w gruncie, no to może faktycznie gdzieś tam nawet na tym piachu przysłowiowym coś z tego będzie. Ale ja raczej i raz, że szkodniki, ślimaki po prostu mi tego nie zjedzą, a dwa, gdzieś mi tutaj no, pieski czy nawet nie uszkodzą, nie połamią gdzieś, no ktoś może wyrwać, wiadomo. Doniczka to jednak troszeczkę jest do góry ten obszar i gdzieś mam to wszystko na oku. Także moi drodzy, regularne obrywanie. Ja już sobie tą gigantkę tutaj pozwolę, słuchajcie, oj, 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 urwać, ale to chwila, pauza. No udało się. Słuchajcie, taką mamy słuchawę wielką, 40 cm. I ona pójdzie już do domu. Tu, moi drodzy, był ogórek, ale gdzieś tutaj, słuchajcie, zostawiłem taki mały koniuszek, może coś będzie. Tutaj, moi drodzy, przyszedł ten tak zwany mączniak rzekomy. Ten liść jak bardziej będzie wysuszony, to ja już go, słuchajcie, usunę. Na razie jeszcze każdy liść to jest produkcja składników pokarmowych, chodzi o fotosyntezę, także też z tym ogławianiem warzyw byłbym, że tak powiem, ostrożny. Tutaj pójdą najprawdopodobniej pomidory. To już mam z wilczków piękne sadzonki. Teraz pytanie, co z tą ziemią? Tu był ten mączniak. Ja zaryzykuję, ale po każdej chorobie grzybowej czy jakichś zarazach powinno się raczej tą ziemię, moi drodzy, no nie powinno się w niej nic sadzić. Można gdzieś tam wapnem odkładać. Ja spróbuję, zobaczymy. Bo kiedyś też tak było, że jakaś zaraza ziemniaczana w tym samym miejscu przez 2 lata jeszcze sadziłem pomidory, są piękne. O tym będzie w drugim filmie, który się ukaże dzisiaj. My wracamy, moi drodzy, do tematu cukinii, także lecimy dalej. Tu jest troszeczkę inna cukinia, widzimy troszkę inna odmiana, też tapir, ale jest trochę inna. Słuchajcie, komary mnie strasznie żrą i ja ją też urwę. Dlaczego? Że to jest pierwszy owoc i te pierwsze jest zawsze warto już urywać, żeby ona się przyzwyczajała do po prostu produkcji następnych, a nie całą siłę robiła na tym jednym warzywku. Także moi drodzy, też sobie ukręcamy. O, troszkę inny jest, inna odmiana. Zobaczymy w smaku. Także idzie do kolekcji.
No i moi drodzy, tak jak mówiłem, tutaj żółta. Żółta ma troszeczkę, wiemy, inne liście. Takie przebarwienie to niekoniecznie to jest choroba, czasami to jest od słońca, ale czasami trzeba, może to być jakiś atak. Takie dziurki, jak widzimy, to wiemy, że gdzieś jest larwa. Gdzieś mamy do czynienia z gąsienicą, którą też warto jakimś miedzianem opryskać lub po prostu ją zbierać już, po prostu i wyrzucać, podobnie jak ślimaki. No i tą żółtą też sobie pozwolę ją tutaj ukręcić. Żółta jest fajna, taka na słodkawa jest smaku. Słuchajcie, tu jest, widzimy, o, widzimy tutaj w przypadku żółtej jest troszeczkę inny pokrój i tu jest wiadereczko 10-litrowe i bardzo sobie dobrze w nim radzi. Tak wiadomo, też często podlewam i po prostu często nawożę. Ja używam biohumus, tylko oryginalny, bo są też podróbki gdzieś tam w sklepach z kropkami. Widziałem, że są takie rozcieńczone produkty biohumusowo podobne, także po prostu biohumus po rozcieńczeniu ma być nadal czarny. Jak widzimy, że jest taka woda po kisielu, to jest biohumus po prostu już rozcieńczany fabrycznie. I tu jeszcze rzut okiem na moje melonki. Melonki podobnie jak dyniowate, też należy dbać, odchwaszczać. O, tu jest jakiś chory owoc, to jest, trzeba to urwać. No i też po prostu się tym trzeba, jak wszystkim, trzeba się interesować. Tak jak mówię, wszystko w pojemnikach wymaga troszeczkę większej kontroli niż to, co jest w gruncie. Grunt sobie jakoś sam troszeczkę zawsze ma tych składników, się dokopie gdzieś. O, tu też są na trzy pędy, podobnie jak ogórek. A tu jest druga. Drugi melon, już prawie kilogram. Zobaczymy, czy się uda. W zeszłym roku mi nie wyszło. No w tym zobaczymy. Tu dla odmiany też jest żółta cukinia, ale troszkę taka bardziej odmiana mini. O, widzimy, jest inny kolor i też ona troszeczkę jest przesuszona. Tu jest akurat worek. Też wszystko to dbamy o takie rzeczy. Obrywamy stare, stare liście, słuchajcie, stare łodyżki. No i to jest też pierwszy owoc. Ja se pozwolę też ją tutaj ukręcić, moi drodzy, także no, już ją tutaj mamy. Także tym razem, tym samym, że tak powiem, sposobem ją będziemy przyzwyczaić, żeby produkowała więcej, więcej kwiatów. Kwiaty oczywiście żeńskie muszą być zapylone przez męskie. Do tego służą różnego rodzaju owady, pszczoły, muchówki, motyle, inne owady, także tego to zawsze niech to lata, moi drodzy. W innym przypadku zapylałem na przykład wacikiem do uszu, też takie można zapylać. Bierzemy pyłek z kwiatka męskiego, wkładamy w pręcik kwiatka żeńskiego i w ten sposób też możemy zapylić. Bo miałem problem parę lat temu, że gdzieś po prostu był już lipiec, sierpień i ja miałem tylko non-stop pełno kwiatów, bo kwiaty cukinii, moi drodzy, się otwierają rano. Zawsze rano zobaczycie w godzinach do 10, 10, później się zamykają. I wczesną, późną nocą, że tak powiem, też możemy zobaczyć żółte, duże kwiaty.
Podobnie jak przy ogórkach. Tu przy okazji też pokażę Wam ogórka. Też widzimy, tu była ten zaraza na nim, mącznik sobie jakoś dobrze radzi. Moi drodzy, zobaczcie. I rośnie sobie do góry, też go nawożę. Do ratowania roślin możemy użyć więcej tego biohumusu. Tutaj gdzieś, o, truskaweczka przy okazji. I tu jest kolejny ogórek puszczony luzem. Także nie zawsze zaraza, to po prostu zawsze pozwólmy, żeby czas i natura robiła swoje. I tu mamy półmetrowy ogóreczek i myślę, że będzie też coś z niego. Tu jest jeszcze jedna cukinia, taka karłowata. Tutaj troszeczkę taki, no, grunt trochę zachwaszczony, więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Jest parę kwiatów. To jest kwiat, widzimy, to jest kwiat męski. O, urwał się. To jest kwiat męski, a kwiat żeński ma już zalążek owocu, taką kuleczkę ma. Tak to wygląda, czyli zapylamy kwiat żeński, jeżeli faktycznie nie mamy owadów, pyłkiem z tego tutaj oto. O, to musimy rozerwać. O, widzimy, tu jest jeszcze deszczówka i tu jest ten pyłek. O, tym musimy pomiziać w kwiatku żeńskim i wtedy możemy zapylić. Moi drodzy, czasami się to udaje, czasami się nie udaje. Ja nieraz tak robiłem i... Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o moje cukinii. Nie mam tego za wiele. Mam jeszcze na balkonie jedną, ale jest taka troszeczkę biedna, to nie będę wam ją pokazywać. Także ja już się z wami żegnam. Zapraszam do innych moich filmików, moi drodzy. I warto sobie przyrządzić dużo witamin, dużo minerałów, moi drodzy. Sałatki do leczo, peperonata i przetwory po prostu tak jak pikle na przykład możemy zrobić, czy ćwiarteczki w occie, specjalnych zalewach do słoiczków. Parę lat temu chyba robiłem filmik i pokazywałem Wam w piwnicy, jak to chyba wygląda, także zapraszam. Troszeczkę pogrzebcie w historycznych moich filmach. Ja już się z Wami żegnam, trzymajcie się samych udanych upraw i pamiętajmy, byle co, nawet nie musi być, widzimy tu jakaś stara skrzynka, to są jakieś umyte po farbie pojemniki, naprawdę chęci wystarczą, nie potrzeba naprawdę cudów, żeby każdy troszeczkę nauczył się tego fascynującego zajęcia. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć.